Wierny przysiędze wojskowej.
Wierny przysiędze wojskowej.
Świadom godności oficera Wojska Polskiego.
Świadom godności oficera Wojska Polskiego.
Składam Tobie, Ojczyzno, uroczyste ślubowanie.
Składam Tobie, Ojczyzno, uroczyste ślubowanie.
Szanowny Panie Rektorze, Komendancie Akademii Wojsk Lądowych, Panowie Generałowie, Dowódcy Wojska Polskiego, Panowie Posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, żołnierze Wojska Polskiego, czcigodni kapelani, ale przede wszystkim wy, nowo promowani oficerowie Wojska Polskiego i najbliżsi nowo promowanych oficerów Wojska Polskiego. Kiedy byliście promowani przez panów generałów, mówiliście ku chwale ojczyzny. I rzeczywiście wasza służba przebiega i przebiegać będzie ku chwale naszej ojczyzny Polski. To ważny dzień, bo to dzień, który stanowi ukoronowanie dotychczasowych waszych wysiłków, ale to też jest ważny dzień dla Polski, dlatego że oficerowie Wojska Polskiego już za chwilę przejmą swoje obowiązki. Dołączyliście do elitarnego grona oficerów Wojska Polskiego. To jest wielkie wyróżnienie. To też jest wielkie zobowiązanie. Spełniliście swoje marzenia, swoje ambicje. Teraz będziecie ponosić odpowiedzialność za swoich podwładnych. Będziecie współodpowiadać za bezpieczeństwo naszej ojczyzny Polski. W swoim liście pan prezydent Andrzej Duda, zwierzchnik Sił Zbrojnych, podkreślał sytuację międzynarodową, z jaką mamy do czynienia dziś. Nasz sąsiad, Ukraina, został napadnięty przez Rosję. Władcy Kremla próbują odtworzyć imperium. Imperium zła. Imperium, które stanowiło opresję dla wielu narodów w Europie. Naszym zadaniem i waszym zadaniem jest to, aby odstraszyć agresora, aby agresor nie zaatakował naszego kraju. Dlaczego tego nie zrobi? Dlatego, że Wojsko Polskie z roku na rok jest liczniejsze. Dlatego, że Wojsko Polskie z roku na rok jest wyposażane w nowoczesną broń. I dlatego także, że żołnierze Wojska Polskiego są patriotami. To jest proces, który zachodzi bardzo szybko od 2015 roku. Dlatego, że do 2015 roku jednostki Wojska Polskiego były likwidowane.
Przedstawię liczbę. Otóż, proszę Państwa, dziś na pierwszym roku studiów w uczelniach wojskowych jest ponad 3 razy więcej miejsc na pierwszym roku niż było w 2015 roku. To pokazuje skalę, to pokazuje, jaki był punkt startu, punkt wyjścia do tego, żeby osiągnąć właśnie nasz cel. A naszym celem jest silne Wojsko Polskie, bo silne Wojsko Polskie oznacza bezpieczną Polskę, bezpieczną ojczyznę. W samej Akademii Wojsk Lądowych, tu we Wrocławiu, na pierwszym roku jest więcej miejsc niż na wszystkich uczelniach wojskowych w 2015 roku. A będziemy zwiększać. Będziemy zwiększać liczbę miejsc na uczelniach wojskowych i zachęcam. Zachęcam wszystkich tych, którzy jeszcze nie wiedzą, co chcą w życiu robić, żeby przystąpili do Wojska Polskiego. Najambitniejsi niech zostaną oficerami Wojska Polskiego. To wymaga wysiłku, to wymaga poświęcenia, ale jak widać po naszych oficerach dziś wypromowanych, można osiągnąć ten cel. Jestem przekonany, że ci oficerowie, których dziś właśnie spotkaliśmy, będą świetnymi dowódcami. Gratuluję szczególnie tym, którzy uzyskali najlepsze wyniki w nauce. Jestem przekonany, że będziecie sobie doskonale radzić jako dowódcy. Życzę wam, żeby wasza kariera wojskowa rozwijała się, żebyście obejmowali dowodzenie w coraz większych jednostkach wojskowych. To będzie pewne wyzwanie, również związane z nowoczesną bronią, która wchodzi na wyposażenie Wojska Polskiego. Obsługa tej broni wymaga bardzo wysokich kwalifikacji, ale wy jesteście przygotowani, żeby temu wyzwaniu sprostać. Bardzo też dziękuję obecnym rodzinom naszych oficerów, wypromowanych oficerów. Prawda, oni są świetni, ale są świetni również dlatego, że państwo ich wspieracie, dlatego, że państwo ich wychowaliście. Wszyscy są dorośli, ale jeszcze nie tak dawno byli dziećmi, dlatego, że otrzymali wychowanie właśnie w rodzinach, bardzo polskie, patriotyczne wychowanie. Dlatego dziś są tacy, jacy są. Dlatego dziś są nadzieją Wojska Polskiego i nadzieją naszej ojczyzny. Dziękuję wam za to. Życzę wam powodzenia. Życzę wam tego, aby wasza służba przynosiła wam satysfakcję, ale żeby wasza służba, jestem o tym dogłębnie przekonany, przynosiła bezpieczeństwo naszej ojczyzny Polski. Dziękuję.
Legiony to żołnierska burza, legiony to straceńców los. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Skończyły się dni kołatania do waszych dusz, do waszych serc. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.